Pielęgniarka chyba tu nie idzie, nie widzę. W takim razie czas na coś pysznego do jedzenia. Co? Skąd masz te smakołyki? Nie poszłabym do szpitala bez nich. Ktoś idzie. Nie mam czasu. Włożę to w gips. No, no, Tina, potrzebujesz odpoczynku, a ciągle się kręcisz. Co tam chowasz? I czemu masz czekoladę na buzi? Pokaż. Tina, nie pozwalamy na słodycze w szpitalu. Zabieram to wszystko. Czekaj, nie rób tego. Przynajmniej zostaw jednego z tych smakołyków. To straszne. Chwila, schowałam coś w gipsie. O tak, pachnie wspaniale. Właśnie tego mi brakowało. Ale to wszystko, co mam. To problem, który trzeba rozwiązać i wiem, jak to zrobić. Wyślę wiadomość do mojego brata. O, ktoś do mnie napisał. To moja siostra ze szpitala. O rany, skończyły jej się słodycze, to straszne. Muszę jej natychmiast pomóc. Wezmę wszystkie moje ulubione smakołyki i lecę do szpitala. Powinno się udać. Spróbuję po prostu przejść. Ej, co się dzieje?
What?
Nie pozwalamy na słodycze w szpitalu. No dobra. O, dzień dobry. Podsunęłaś mi genialny pomysł. Serio? Nawet jej nie sprawdza. Puściła ją. Dobra, czyli muszę zajść w ciążę. Ale ponieważ jestem chłopakiem, jedynym sposobem na ciążę są słodycze ukryte pod moją bluzą. Żeby wyglądać bardziej wiarygodnie, założę perukę. Będę blondynką. A teraz pomalujemy trochę usta. Świetnie. Muszę tylko włożyć plecak pod bluzę i lecimy do siostry. Gotowe! Mamy to! Wow, to już druga kobieta w ciąży w ciągu godziny. Mogę posłuchać twojego brzuszka? Nie! Zaczynam rodzić! Muszę natychmiast iść do lekarza! Tylko nie na mojej zmianie, przechodź! Ciężko się biega z takim brzuchem. O, Tina, cześć! Przyszedłem się z tobą zobaczyć. Nie poznajesz mnie? Na pewno się znamy? Miałem świetny plan. Tina, to ja, twój brat Oskar. A teraz mnie poznajesz? Przyniosłem ci trochę smakołyków. Proszę! Jestem sąsiadką Tiny. Poczęstuj mnie, proszę. Ja też chcę trochę słodyczy. Co się z tobą dzieje, Julie? Ona też chce jakieś smakołyki. Oczywiście, że się z tobą podzielimy. Częstuj się. Możesz włożyć mi to do ust? Kto tu idzie ze smakołykami? Oddaj mi to. No dalej. Albo stąd zjeżdżaj. O matko, kto to? Co się stało? Potrącił mnie pociąg!
O rany! Natychmiast zawieźcie go na operację! Jest taki młody, a już ma tyle problemów zdrowotnych. Żadnych słodyczy! Co za dzień! Co? To mój brat Oskar! Co mu się stało? Powiedzcie mi, czy on żyje. Przykro mi, ale jest w słodkiej śpiączce. Ale jak to? Słodka śpiączka? Nie mogliście wymyśleć czegoś ciekawszego? Tina, przyniosłem ci trochę smakołyków. To był żart, ale inaczej by mnie tu nie wpuścili. Zjedzmy to razem. Dajcie mi trochę! Jestem tutaj! To jest niesamowite! Zgadza się, braciszku. Łap to, Julie! Oj, przepraszam. Słodycze naprawdę uderzyły Julie do głowy. Mam tego dosyć. Ile razy mam powtarzać, nie wolno wchodzić ze słodyczami. Oddaj mi to. Jestem w tym świetna. Zabrałam im wszystkie smakołyki. Wracam do pracy. Uwielbiam mój strój pielęgniarki, wyglądam w nim rewelacyjnie. No właśnie, ona jest pielęgniarką. W takim razie mam świetny plan, jak przemycić słodycze. Będę udawał pielęgniarza. Nie zapominajmy o groźnej minie. Przykro mi, kolego, ale tego nie wniesiesz. Kim jesteś? Nowy pielęgniarz? Na moje zastępstwo? No okej, ale mam cię na oku. W końcu poszła, a ja biorę to pudło smakołyków i idę do mojej siostry. Uwielbiam żelkowe robaczki, pyszka. To tu jest słodycze. Tina, znowu to robisz? Dlatego przyniosłem ci więcej smakołyków. Cześć, siostrzyczko. Braciszku, to naprawdę ty? Umieram z głodu. A ja? Nie zapominajcie o mnie! Oskar, zapomniałeś przywitać się z Julie. Cześć, Julie! Jemy tu sobie słodycze! Witam, kolego! Wiedziałam, że tacy jak ty nie mogą pracować w tym szpitalu. Wynoś się stąd! Nie chcę cię więcej widzieć! Głowa mi pęka, to okropne. Kurczę, znowu tu jest. Jak mam przemycić te smakołyki? No właśnie, to świetny powód, by spróbować swoich sił jako lekarz. Jeszcze nie wybrałem zawodu, więc powinienem sprawdzić się w roli lekarza. Biały fartuch nieźle na mnie leży. Przydadzą się też okulary, żeby wyglądać elegancko i identyfikator. Mamy to, idę! O, dzień dobry, doktorze. Potrzebuję pomocy. Głowa boli mnie jak nie wiem co. Proszę to sprawdzić. Aj! Poproszę o tabletkę przeciwbólową. Rzeczywiście, co? Chcesz tabletkę? W porządku, poszukajmy czegoś. Chociaż mam tu same smakołyki.
Może to zadziała? Niech będą skittlesy. Proszę. Dziękuję, doktorze. Chyba się udało. Muszę stąd spadać. A dlaczego tabletka jest taka słodka i przypomina mi skittlesy? To naprawdę skittlesy. Co? Serio? Już wychodzę. Oj, głowa nadal mnie boli. Żadnych smakołyków. Czy ona śpi? Będę udawać emeryta, wtedy na pewno mnie przepuści. Dobrze wyglądam? W porządku, jedziemy. Kto tu jest? Czemu tak hałasujecie? Kim ty jesteś?
What? Hey!
Muszę cię sprawdzić pod kątem słodyczy. Widzę, że jesteś bardzo chory. Oczywiście idź jak najszybciej do lekarza. Już na ciebie czeka. Dziękuję. A co to takiego? To tego dziadka? Stać! Mam tego dosyć! Macie tu słodycze? Odrzucili mi! Wynocha z mojego oddziału. Już jadę. Pomogę ci. O, ty możesz chodzić. Spadaj mi stąd. Mam dziś taki ciężki dzień. Co to za blask? Czy to tego faceta? Witam, ślicznotko. Muszę odwiedzić moją siostrę. Jestem tu w trasie koncertowej. Wow, to takie fajne. Dziękuję za piosenkę. Co, ja? Zaśpiewać? Jestem zwykłą pielęgniarką. Co mam śpiewać? Po prostu spróbuj. W porządku. La, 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 la. To najlepsze, co słyszałem. Zasługujesz na różę. Muszę iść do siostry, okej? Pa!
Ciao.
Dobrze, zadzwoń do mnie. Pa! Ten głupi gips tak mnie wkurza. A co to za klaun? Jestem świetnym artystą i twoim ulubionym bratem Oskarem. Po raz kolejny udało mi się przemycić dla ciebie smakołyki dzięki moim genialnym pomysłom. Fajnie, co? Spójrz na to, siostrzyczko.
Come on!
Częstuj się! Hurra! Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Zaczynam! A teraz zaśpiewamy mój najnowszy hit. Tina, zaczynaj! A teraz ty! Ty też, koleżanko! Niesamowicie! Cudownie, teraz wszyscy razem! O tak, o tak!
Please!
Przepuść mnie! Ile razy mam to powtarzać? Żadnych słodyczy! Nie widzisz tabliczek? Nie wolno!
No!
Muszę coś wymyślić i już mam pomysł. Będę udawał, że mam złamaną rękę, ale tak naprawdę w sztucznej ręce będą słodycze. To genialne, na pewno mnie nie przyłapie. O, moja ręka, moja ręka boli!
Stój, powiedz mi szczerze, czy masz tam słodycze? Może tutaj? Oj, przepraszam, przechodź.
Okay.
Dziękuję. Oskar, co ci się stało? To boli. Chyba złamałem rękę. Nie czuję palców. Oj, przepraszam, Julie. Czemu tu tak leżysz? Mam dla was niespodziankę. To był żart! Nic mi nie jest, tylko przemyciłem cukierki w gipsie. Tak, wiem, jestem geniuszem. Daj mi te cukierki. I mnie! O tak, to niesamowite. W końcu ja dostałam coś słodkiego. Super!